Dzień dobry, serdecznie witam w Szumileśnym Ogrodzie. Czas zabrać się za ścieżki w warzywniku. Będę robił je dokładnie tak samo, wykańczał je właściwie, bo można powiedzieć, że zrobione już odstępy są. Tak samo jak to było zrobione 2 lata temu, czyli po prostu agrotkanina i zrębki drzewne. Mamy tutaj różnego typu szerokości. Powiem może, o co chodzi. Główna alejka tutaj ma około metra, może nawet trochę ponad, po to, żeby można było sobie wjechać gdzieś tam taczką do każdej z tych grządek. I druga alejka tutaj, to akurat są teraz doniczki, ale też da się taczką jeszcze przejechać między szklarnią a tutaj grządkami, też około metra. Tutaj na tej nowej części, o tu, to mi tak wyszło chyba z 70 cm, ale to też będzie jeszcze zmieniane, bo tu kawałeczek jeszcze tego warzywnika w przyszłości będzie prawdopodobnie rozbudowany, ale chodziło o to, że te obrzeża takie metrowe, tak mi akurat tam wyszły, że będzie tu w tej chwili około chyba 70 cm. W pozostałych miejscach starałem się tak minimum 50 zachować, żeby można było w miarę przyzwoicie, bezproblemowo się poruszać, ale też żeby nie były te ścieżki zbyt duże już, no bo tak jak mówię, tam jest dojście, tak, tu mam dojście, za tamtymi grządkami przed szklarnią jest dojście, więc nie ma sensu, myślę, tego już bardziej powiększać. Moi drodzy, jak te ścieżki tutaj można zrobić tak, żeby nie trzeba było latać cały czas przy nich i coś robić, kosić przede wszystkim, bo wcześniej jak miałem grządki drewniane, to tutaj sobie rosła po prostu trawa, nie było to niczym oddzielone. No niestety, ale zarastało bardzo mocno. Ja rzadko koszę, więc po prostu ciężko było mi chodzić między tymi grządkami. Do tego wysiewały się, tak jak widzicie, tam porośnięte już pokwitły różne trawy i to się wszystko roznosiło na grządki. Tym razem troszeczkę się oddzieliłem, jest obrzeże betonowe i tak gdzieś tam przechodzą te chwasty i tak na starych zrębkach już tam trochę rozłożonych to coś tam się zawsze wysieje, ale nie tak dużo. Nie ma takiej roboty z tymi chwastami, więc warto się do tego przyłożyć. I teraz tak, pierwsza sprawa, będę musiał tutaj jeszcze przejechać motyką trochę. Już wcześniej było glebogryzarką, zanim jeszcze grządki postawiłem, to glebogryzarka była użyta, żeby nie było po prostu takich zarośli jak tutaj mamy, tak, na glebie rodzimej. Ale już po pewnym czasie zaczęły wyrastać znowu chwasty, więc przejadę z motyką, z grabiami i troszeczkę tych chwastów pousuwam. Druga sprawa, nie mam akurat takiej rodzimej ziemi tam nigdzie na zbyciu, ale mam troszeczkę piasku i gdzieniegdzie postaram się tego piasku trochę przywieźć, bo brakuje go. Tutaj na przykład widać, że jest szpara taka, jakby ze 2-3 centymetry powinno być ten teren troszeczkę podwyższony, zanim się wysypie zrębki, bo inaczej jak tego tam nie wyrównam, to przy podlewaniu ziemia tam troszeczkę potrafi też uciekać z grządek, więc lepiej podrównać to. No i akurat mam do dyspozycji w tej chwili piasek, no to troszeczkę tego piasku użyję. Następnie idzie agrotkanina. Agrotkanina, która ma gramaturę 90 gramów na metr kwadratowy. Troszeczkę taka, wiecie, lepsza, może nie najlepsza, ale troszkę lepsza niż taka najzwyklejsza, ponieważ ona po prostu lepiej chroni przed tymi chwastami. Woda przez nią przecieka, przesącza się, nie ma tak jak ktoś mi napisał, że jak będzie ulewa, to stoi kałuża. To nie jest w ogóle prawda, nigdy w życiu tu kałuży nie miałem na tym, ale używam tej agrotkaniny no troszeczkę takiej lepszej, gęstszej jakby, bo taka naprawdę już cienka, najtańsza, to po prostu przepuszcza chwasty. No i też ważne, żeby to była agrotkanina, a nie agrowłóknina, ponieważ przez agrowłókninę, zwłaszcza takiej słabej jakości, chwasty przechodzą bez najmniejszego problemu. Na takie szpilki plastikowe, one są trochę kiepskie, ale już takie mam, to takich używam. Będę tutaj to po prostu przybijał do ziemi jakoś w miarę szczelnie na zakładki. I na koniec zrębki drzewne, najlepsze jeśli to są gatunki raczej takie liściaste, bym powiedział, dlatego że po prostu dobrze się chodzi po tym nawet na bosaka, czy w takich laczkach, wiecie, z cienką podeszwą, to te iglaste, to gdzieniegdzie różne igły, szyszki, czy co tam się jeszcze napatoczy w tym, potrafi przebić normalnie buta, a co dopiero stopę, więc lepiej liściaste. I też zrębki dobrze jest mieć, słuchajcie, takie zrobione z drzew, które na przykład są wycięte zimą i nie mają liści. Chodzi o to, żeby to było zdrewniałe, żeby nie było to, żeby to nie kompostowało, żeby jak najmniej takiej materii organicznej zawierającej azot było, tylko najlepiej sam węgiel. Dzięki temu po prostu te zrębki będą dłużej, jak one będą zdrewniałe, takie samo drewno bez liści i do tego suche, one nam dużo dłużej posłużą po prostu w tym ogrodzie. I tak, moi drodzy, wygląda już wszystko zrobione, ten warzywnik gotowy. Może troszkę Porę dnia złą wybrałem do nagrywania, ale tak znalazłem czas. No teraz takie cienie, bo to już słoneczko powoli będzie zachodzić. Powiem tak, no porozkładałem te doniczki takie, można by rzec, dekoracyjne. Kwiatki różne, nagietki, ogórecznik, nasturcja, aksamitki, jakieś tam maki i tak dalej. Takie kwiatki, może nawet nie dekoracyjne, co bardziej zwabiające zapylacze. Tu już wyściółkowałem też grządki trawą, o czym jakiś inny film będzie robiony. Część mam z nich obsadzone, obsiane, część jeszcze nie, bo tak jakoś z czasem i własną motywacją chyba nie jest najlepiej, ale powiem tak. Te zrębki, to jest ta sama partia zrębek, tu widać straszną różnicę, prawda? Tu wygląda, jakby to były już takie trociny bardziej porozkładane, taki mają kolor, można powiedzieć, ciemniejszy już. Te zrębki to jest ta sama partia, tylko te były od razu po przyjeździe, tam nie wiem ile leżały, miesiąc czy coś i były tu wyrzucone, a te leżały na górce i niestety, ale widać takie placki, że tu stare, a tu nowe. One się po prostu porozkładały tam, wiecie, na takiej górce jak były, to dochodziło do procesu rozkładu i bardziej takie trociny trochę przypominają. To nie jest najlepiej, bo im bardziej rozdrobniony jest ten materiał, tym szybciej się cokolwiek na tym wysiewa. Ale tak jak widać tutaj mam takie ścieżki całkiem wygodne do pracy. Muszę sobie chyba jeszcze, ojej, w doniczkę wlazłem. Muszę sobie jeszcze chyba tutaj zrobić taki wjazd na taczkę, wiecie, bo tak to po jakiejś desce, ale jest taki około metrowej szerokości korytarz, tak samo jak i tutaj przy szklarni. Tutaj nawet jak są doniczki, to da się wjechać taczką. Specjalnie takie ciągi komunikacyjne porobiłem. W ogóle jest osobny film o tych ścieżkach, gdybyście chcieli tak dokładniej to no, posłuchać o tym, jakie są wady, zalety tam grubych, cienkich ścieżek i tak dalej. Tu mamy około 70 cm, też się da jechać taczką. Natomiast tak zrobiłem, wiecie, trochę inaczej niż tam, no bo tak mi się zgodziły te krawężniki, już nie ciąłem tu, że pół, bo jeszcze tak jak mówiłem w którymś tam poprzednim odcinku, mam trochę jeszcze takich zapasowych modułów i być może na przyszły rok, a może już w tym na jesień, zobaczymy, nie wiem. Ja to jeszcze dalej jakby tutaj pojadę, więc znowu sobie tutaj zawinąłem tę agrotkaninę, także jak z tym wyjadę, postawię znowu jakieś grządki, to znowu będzie tak, że około metra jest po prostu tu, około metra tu i tam, żeby do każdej grządki, która ma troszeczkę powyżej 3 metrów, można było dojechać albo stąd, albo stąd. I ja to właśnie na tamtym filmie pokazuję, że po prostu podchodzę sobie tu do taczki, nabieram łopatą, na przykład jak chcę tu wyrzucić, to do połowy spokojnie, bezproblemowo się obsługuję.
A resztę z drugiej strony można obsłużyć, jeśli się chce, i nie potrzeba mi aż tak szerokich ścieżek tutaj, które tutaj mają 50 cm i jest wystarczająco. Tam w jednym miejscu zrobiłem 40, żeby mi się zgrywał wymiar tych wszystkich grządek. Natomiast tam jest troszkę już mniej wygodnie, więc nie polecam, ale tak jak tutaj też mam 50 cm i tu mogę zmieścić albo jakieś kwiatki, bo jest szerzej, już jest metr, albo mogę, z drugiej strony tutaj też tak jest, albo mogę po prostu na przykład sobie tutaj rozsady położyć, wtedy kiedy już się je na przykład hartuje, ale jeszcze nie jest tak fajnie, na przykład jest duży wiatr i może przewiać, może połamać jakieś tam świeże sadzonki, to fajnie je tak położyć tutaj pomiędzy te grządki. No, grządki swoją drogą są opisywane na innych filmach. Już się nie chcę rozgadywać na ich temat. To są grządki z firmy Betmar betonowe i możecie cały czas skorzystać z rabatu przy haśle w Szumilesie. Do końca 25 roku jest 10% rabatu. Ja to mówię, bo ja nie to, że zarabiam coś na tym, bo nie zarabiam, ale po prostu no, jak ktoś jest widzem mojego kanału, no to postarałem się załatwić taki rabat. Może ktoś z was sobie takie grządki chce postawić akurat, takie same czy podobne z tej firmy, no to macie rabat te 10%, to fajnie, nie? To cieszę się, że mogę czasami coś tam dla was też uszczknąć, bo przecież dzięki wam też ten kanał istnieje, jak oglądacie, no to jest. Jakbyście nie oglądali, to by nie było. Także staram się czasami też coś tam dla was załatwić. Agrotkanina, jak mówiłem, 90, na to zrębki. Można też używać kamieni. Niektórzy będą narzekać, że mają dużo ślimaków na takiej zrębce na przykład, czy przy ściółkowaniu trawą. Takie też opinie się spotyka. U mnie chodzą ślimaki bez muszli, takie czarne na przykład. I też z muszlą, no gdzieniegdzie tam spotykam, natomiast no nie wiem, warzywnik zawsze, jaki by on nie był, omijały z daleka i nie mam żadnych problemów tutaj ze ślimakami, z turkuciami, z nornicami mam, ale no mszyce, mączliki w tym roku i tak dalej. Ale jeśli chodzi o ślimaki, to nie wpłynęło to na to, że są na działce, a jak taki zrobiłem warzywnik, to jest ich więcej. No nie, no taka jest zabudowa, jaka jest. Nie rozgaduję się więcej, jakby ktoś coś chciał o tym posłuchać, o tym warzywniku, o grządkach, o ścieżkach, tych co robiłem 2 lata temu, czy teraz, proszę zajrzeć na kanał, po prostu na playlistę warzywnik, czy wpisać sobie warzywnik w Szumilesie, grządki betonowe w Szumilesie, grządki podwyższone w Szumilesie, jak tam zawsze to w Szumilesie dopiszecie, no to będzie znajdowało jakieś tam moje filmy, do innych pewno będą odnośniki. W tamtym odcinku o ścieżkach też chyba z tego co pamiętam, to robiłem jakieś tam podsumowanie tych ścieżek w szklarni dla stałych widzów, to tylko taki widoczek, że się trochę pozmieniało. Cebula, czosnek zebrane, trochę sałat, troszkę więcej te pomidory odżyją teraz, bo były przygłuszone bardzo. No różne rzeczy, stali widzowie to wiedzą, ja już nie będę wszystkiego w tym filmie opowiadał, ale tu na przykład mamy 45 cm ścieżki w szklarni, zrobione akurat z betonu, też sobie bardzo Bardzo chwalę, bo tak łatwo jest posprzątać, czysto, nic w nogę nie wchodzi. Jak się tu nawet człowiek na boso przejdzie, a tam na tej zrębce, no to na tych zrębkach, no to tak bywa różnie, tak? Jak sobie ktoś tam z sosny na przykład weźmie, no to jakaś tam igła dziabnąć w palucha może. Tyle, moi drodzy, bo ja zawsze staram się jak najwięcej wam przekazać. Wydaje mi się, że dużo mam tych informacji, wydaje mi się, że ciekawych może i dlatego chcę się tyle nagadać, żebyście wszystko wiedzieli, ale no może to źle, może te filmy powinny być krótsze, nie wiem, ale jakby były jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach. No najbliższe moje plany, jakby ktoś chciał znać, no to obsadzanie tej grządki, trzeba jakieś tam jeszcze rzeczy wysiać, bo nie ma sensu, żeby ona tak leżała. Nawet jeszcze jakieś tam po prostu te... Mam jakieś cebulki, dymki, słuchajcie, nawet jak ja je teraz wsadzę, to jeszcze mogę mieć na szczypior taki późniejszy, albo na takie małe cebulki. Mogę obsadzić jeszcze, wysiać cukinię, kabaczek, czy tego typu rzeczy różne, zresztą nawet buraki. Jeszcze różne rzeczy można powysiewać, najwyżej nie będą takie do zbioru, do przechowania, tylko będą po prostu do zjedzenia tak na szybko. Teraz jakby na bieżąco. No i też jakby w tym roku nie zamierzam na przykład wysiewać zielonych nawozów. 2 lata z rzędu wysiewałem na starych grządkach, w tym roku grządki raczej będą odpoczywać właśnie pod trawą. Co jest lepsze, nie wiem, staram się po prostu robić raz tak, raz siak, żeby była jakaś różnorodność i jeżeli popełnię jakiś błąd, no to żebym go nie popełniał za każdym razem na przykład, nie? Tyle. Fajnie mi się do was gada, słuchajcie, nie mam do kogo czasami japy otworzyć, no to sobie tak gadam, no ale ja wiem, że wy nie macie tak czasu mnie słuchać. Trudno, nie każdy musi <laughs> każdy film oglądać do końca, nie? Trzymajcie się, do zobaczyska, pa.